Witam Was, zodiakalne koziorożce, w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na miesiąc kwiecień. Jak co miesiąc sprawdzę dla Was energię najważniejsze miesiąca plus karta Rada, miłość, uczucia u singli, miłość, uczucia u związków oraz na koniec praca i finanse. I kochani, zachęcam Was do sprawdzenia swojego ascendentu, jak i do rozejrzenia się po kanale, bo wiele ciekawych czytań, przekazów znajdziecie. Zachęcam Was również do e, zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza. Jeśli komu macie, śmiało udostępniajcie. E, natomiast jeśli są osoby zainteresowane czytaniem bądź rytuałem prywatnym, to w opisie pod filmem wszelkie e, informacje, można się skontaktować i wtedy dogadamy e, szczegóły. A ja przechodzę już do Waszego czytania na kwiecień. Koziorożce, jaka energetyka u Was? Co tu się będzie działo? Już patrzymy. Koło fortuny, proszę, sąd ostateczny, dziewiątka buław, rada, dziesiątka monet, single, kochankowie i as mm, monet, stałe związki, e, siła i e, kapłanka. A praca, finanse dla Was, królowa monet, dziewiątka monet, no i trójka buław. Super, fajny miesiąc. Król kielichów nas podzietali, co to za mężczyzna wodny, rak, skorpion, rybki mogą być. Ktoś się Wam przygląda, ktoś się może pojawia i znika, ktoś daje znać o jakichś swoich uczuciach, ale tak, nie dys- tak dyskretnie bardzo. Powiedziałbym miesiąc intensywny, miesiąc, w którym dużo się dzieje, coś się kończy, coś zaczyna. Um, wiele rzeczy może być tak, wiecie, szalonych dla Was po prostu. Spotkania Wam się tak dziwnie, sprawy w ogóle mogą Wam się tak dziwnie pozmieniać. Tu sobie coś zaplanujecie, a i tak będzie inaczej. Um, ale los Wam sprzyja tak naprawdę, więc będzie chaos, pozytywny chaos, ale wszystko tak jakby z dobrym e, celem, tak? Czyli tutaj los Wam troszkę może na, poburzyć, coś poburzyć, może Wam troszkę nabroić, ale to będzie z dobrym, mm, z dobrą perspektywą dla Was, tak czy inaczej. Nie dzieje się to, żeby Wam się naprzykrzyć, żeby Wam źle zrobić, a wręcz doprowadzi Was to tylko i wyłącznie do dobrych rezultatów, więc miejcie to na uwadze. Sąd ostatecznie, ja myślę, że mm, jakieś sprawy z przyszłości powrócą, ale one powrócą po to, żeby się z nimi raz na zawsze tutaj, um, raz na zawsze się z nimi e, e, Pojednać, pogodzić, po, pożegnać na tej zasadzie. Tutaj trzeba coś przepracować po prostu i rzeczywiście osoby z przeszłości, sprawy z przeszłości powracają, trzeba się e, e, im przyjrzeć, trzeba pewne rzeczy może przepracować, może komuś trzeba coś przebaczyć, a trzeba coś zamknąć raz na zawsze, żeby móc spokojnie żyć. I dziewiątka monet, czyli e, czy też buław, która mówi o tym, że dużo się u Was w ogóle wydarzyło w życiu. Są jakieś urazy, są jakieś e, żale, są jakieś bóle i to będzie miesiąc taki oczyszczający Was, a Wy macie stawiać na stabilizację swoją, na pieniądze w tym miesiącu. E, nie mówię, że mam Wam pieniądz, e, macie się kierować tylko pieniędzmi i materialistwem, absolutnie nie, ale gdzieś ważne będzie w tym miesiącu, sprawy Wam się tak będą układały, że będziecie mogli się fajnie ustatkować, ustabilizować materialnie, zawodowo, finansowo. Więc karty mówią, żeby wykorzystać ten czas, e, drogie e, koziorożce, bo e, e, tak jakby wcześniej może już były jakieś szanse, okazje, ale nie zostały one wykorzystane, dlatego one powracają. Jak mówię, tutaj ta przeszłość wypływa Wam po prostu, e, ale nie wypływa ona bez powodu. Tutaj są prace do prze-, e, sprawy do przepracowania, do ogarnięcia, do załatwienia raz jeszcze, jakby druga szansa od losu. Ja to tak widzę dla Was w tym e, miesiącu i też e, pozamykanie spraw i poradzenie sobie z nimi e, po tym, jak myśleliście, że już sobie poradziliście, ale tak naprawdę oszuk-, oszukiwaliście sami siebie. Na tej zasadzie um, stawiać na swoje bezpieczeństwo, na swój dom, na swoją stabilizację w wszelkich sprawach tutaj przede wszystkim. E, też w jakichś kwestiach finansowych jak najbardziej walczyć o jakieś pieniądze tutaj, jeśli ktoś, ktoś jest Wam coś winny, a, mm, bądź jeśli macie szansę tutaj e, w jakiś sposób zdobyć jakieś pieniądze, to też jakby zdobyć, może też zainwestować będzie trzeba i karty też mówią o inwestycji, która będzie na pewno udana. A tylko karta właśnie dziesiątka monet też mówi o tym, że żeby coś otrzymać, musisz też dać coś od siebie, więc nie zapomnij też dać od siebie, ale miej gdzieś z tyłu głowy tą stabilizację, do której dążysz, żeby to też się gdzieś tak fajnie napędzało do tego wszystkiego. Single tutaj, e, no patrzcie, osoby z przyszłości wracają w kochankach i macie as buław, więc e, nie as buław, tylko as monet. Co to oznacza? Będą wracać osoby z przeszłości, którym będziecie dawać kolejną szansę. Tak to widzę po prostu. Albo e, osoby, które o tą szansę będą Was prosiły, no czy dacie? Ja tu myślę, że tak, bo jest as monet, ale wiadomo, indywidualna kwestia. Nie każdy koziorożec za drugą szansę. Niemniej jednak osoby z przyszłości wracają. Są rozmowy, są spotkania mm, i rozmowy właśnie o tym, żeby tutaj gdzieś ten kontakt powrócił, żeby relacja wróciła a, a na nowo. Oczywiście wiadomo, że to nie jest, że zapominamy o tym, co się wydarzyło, um, ale myślę, że będą dawane drugie szanse w, u singli, jak najbardziej tak.
Um, I stałe związki stabilne, również fajna energetyka, powiedziałbym, e, e, równowaga w dawaniu i braniu, dobre podejście jest w relacji, a, ale też taki ogromny rozwój, taki, wiecie, połączenie e, po prostu, mm, cudowne połączenie dusz, e, zrozumienie, błogość. Także bardzo dobry, bardzo e, fajny czas w związkach, w relacjach lepsze zrozumienie, lepsza komunikacja. Jeśli nie jesteście jeszcze w związku małżeńskim, tutaj jakieś oświadczyny, ślub, jakby chcecie tutaj też jakby tak, tego typu plany mi się pokazują, bądź myśli komuś w głowie, albo wam, albo partnerze, tak, że chcemy umocnić ten związek, ale jest tu ślub, ślub kościelny bym stawiał. Bo jest takie, no, bardzo duchowe połączenie, takie w ogóle czas, w którym będziecie się bardzo dobrze rozumieć, będą dobre rozmowy, ale też dobre podejście z waszej strony, powiedziałbym. I ogólnie wasze podejście do spraw takie poważne, a nie na zasadzie, że no um, rozmawiamy o tym, ale w ogóle mi to nie obchodzi, albo nie zależy mi na czymś. Zawodowo, finansowo super. Nowe plany, nowe perspektywy. Głowę macie na karku, powiedziałbym, będzie można zdobyć jakieś dodatkowe pieniądze, zarobić sobie tutaj, coś dorobić, zarobić, przyrobić. Jak najbardziej. I tak, zawodowe życie bardzo Was będzie zajmowało w tym miesiącu. Widzę u Was pieniądze, czy jakieś korzystne transakcje, korzystne projekty, coś przyniesie Wam pieniądz jak najbardziej, czemuś się oddacie, coś sprzedacie, też może być tak. Um, też możecie udać się na jakąś wystawę w ogóle gdzieś, coś, coś też kupić, zakupić Wy sami możecie, chociaż widzę u Was pieniądze, więc um, najważniejszy aspekt jest taki, że do Was przypływa, e, e, przypływają te pieniądze, tak, coś będzie udany, jakiś interes, ale z drugiej strony mam też wrażenie, że Wy coś będziecie, w coś będziecie inwestować i to też niekoniecznie małe pieniądze, ale jakby gdzieś Wam to zapewni coś fajnego, stabilnego. Więc myślę, że jak najbardziej bardzo. Tutaj jakby koziorożce miały też ku swojemu rozwojowi iść. Więcej umiejętności zdobywać, czegoś się uczyć, bądź macie wiedzę, ale może nie macie czegoś na papierze, albo macie umiejętności, ale może nic z tym nie robiliście i teraz chcecie jakby odświeżyć sobie tą wiedzę i, i gdzieś tutaj dalej się rozwijać. Może właśnie też zrobić jakiś papier, dokument ku temu, może jakiś kurs taki odświeżający tą wiedzę i powiedziałbym fajne plany na przyszłość. Droga podróż, czyli też jakiś wyjazd Was czeka końcem miesiąca tutaj. Może być za pracą, może być to też e, podróż na jakąś rozmowę ważną, tak? Co do jakiegoś projektu, celu, bądź jakiejś pracy nawet. E, plany przyszłościowe, tak? Czyli to jakbyście mieli się tak troszkę podreperować zawodowo, jeśli chodzi o, o, o wasze życie zawodowe, wasze umiejętności, może tutaj jakiś kurs odświeżający wiedzę, a może właśnie coś na zasadzie, że mam wiedzę, ale chcę, żeby mieć papierek i tutaj będziecie się o to starać i później jak będziecie mieli ten papierek, no to macie tą wiedzę, macie ten obrazek fajny siebie, umiejętnych, tak, doświadczonych, czyli też tutaj co mogą być jeszcze jakieś może praktyki, albo właśnie gdzieś chcę zdobyć doświadczenie u jakiegoś pracodawcy, żeby też gdzieś w tym, w tej dziedzinie się móc dalej gdzieś rozwijać, gdzieś jeszcze zdobywać dalszego doświadczenia, wiecie, Nie na zasadzie tylko w jednym miejscu, w jednym zamknięciu, a tylko gdzieś szerzej, dalej patrzeć. Tak jakby mam wrażenie, że też zaczniecie zwracać uwagę na swoje umiejętności, swoje talenty. Nie zarabiać pieniądz, tylko żeby zarabiać, robić robotę, którą jestem w stanie, jest wykonywać w stanie każdy człowiek, ale bardziej patrzeć pod względem tego, co ja potrafię, jakie mam umiejętności, co mnie interesuje, w czym się odnajduję, w czym czuję się szczęśliwy, szczęśliwa, tak? I w jakim kierunku chcę zmierzać. I tutaj fajnie budujecie swoją przyszłość, fajne plany, fajna perspektywa, fajny pomysł na siebie przede wszystkim tutaj, drogie koziorożce. No, jesteście materialnym znakiem, więc te pieniądze, ta stabilizacja jest dla Was bardzo ważna, a czas jest korzystny, więc rozwijać się, wypływać na te szerokie wody jak najbardziej i tutaj działać, póki czas jest tak bardzo korzystny dla Was. Tu dużo też szans i możliwości z zewnątrz od Was, też jakaś kobieta, która Wam będzie chciała pomóc, mam wrażenie, bądź ona wyjdzie z jakąś ofertą, ale właśnie będziecie musieli może gdzieś wyjechać, żeby tutaj coś zrobić, czy może się podszkolić, poduczyć, żeby móc gdzieś na jakiś projekt się załapać albo na jakąś pracę, tak? Na tej zasadzie, ale na pewno, na pewno warto i tego Wam życzę. Raz jeszcze zachęcam Was do sprawdzenia swojego ascendentu, zachęcam Was do rozejrzenia się po moim kanale, jak i do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia czytania, zostawienia komentarza. Jeśli komu macie, śmiało udostępniajcie. Jeśli są osoby zainteresowane czytaniem bądź rytuałem prywatnym, to w opisie pod filmem wszelkie informacje potrzebne Wam znajdziecie. Można się śmiało skontaktować i omówimy wszelkie szczegóły wspólnie. Ja Wam życzę wspaniałego miesiąca. Energie są sprzyjające, trzeba tylko dobrze je zagospodarować, wykorzystać i e, skorzystać z nich. Niech się dzieje, wszystkiego wspaniałego i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.